No witam Was, moi drodzy, z tej strony Rafał z kanału Rainbow REEF. Witam Was w kolejnym odcinku. Witam Was już tutaj z nowej miejscówki. Witam Was po dłuższej, po dłuższej przerwie spowodowanej no przede wszystkim przeprowadzką tutaj, tak jak wiecie z ostatnich filmików czy z, przez stronę internetową. Z, no, przez ostatni czas bawiłem się z przeprowadzką tego, tego baniaka na kaskadzie, który tutaj miałem, trzystulitrowy. Ci, którzy nie oglądali, mogą obejrzeć te odcinki tutaj poprzednie, tutaj też na kanale, jak to wyglądało i co tutaj musiałem zrobić, żeby tutaj przenieść ten zbiornik. No ale można powiedzieć, że się udało. Udało się, jestem zadowolony, może nie w stu procentach, ale o wszystkim za chwilkę Wam tutaj opowiem, co się udało, co się nie udało, na co trzeba zwrócić uwagę, na co nie zwróciłem uwagi i na jakiejś tragedii generalnie nie było, aczkolwiek no, może te, te moje złe doświadczenia przede wszystkim, a może nawet te dobre, tutaj pomogą Wam w przypadku właśnie przeprowadzki zbiornika tutaj do większego, czy, czy w jakichś tutaj innych przypadkach. Także zapraszam Was na, na odcinek, także opowiem Wam wszystko dokładnie, jak to wyglądało. Także zapraszam. No witam, moi drodzy, tutaj ponownie. Tak oto prezentuje się właśnie ten nowy, nowy zbiornik, nowe akwarium. Tak dla przypomnienia, może podam wymiary tego zbiornika. On jest dziewięćdziesiąt pięć na pięćdziesiąt pięć i na sześćdziesiąt pięć na wysokość. Czyli to jest taka, no nieforemna kostka, można, można powiedzieć, w porównaniu z tamtym akwarium, które było tutaj no dłuższe, bo tamto miało sto dwadzieścia na pięćdziesiąt i na pięćdziesiąt na wysokość. To jest troszeczkę węższe, aczkolwiek jest troszkę głębsze, no i jest wyższe. Wyższe jest o piętnaście centymetrów. No i co jest, myślę, najważniejsze, to akwarium już jest z sampem. Tutaj pokażę Wam, jak to, jak to wygląda. O, tutaj jest sampik. O, teraz bardzo dobrze widać. Ja generalnie sampa Wam, no dzisiaj myślę, że nie będę opisywał, powiem, bo tutaj ten film za długo, już tutaj wyostrzymy. Z tego względu, że ten film za długo by trwał, gdybym to wszystko dokładnie opisywał, także postaram się to zrobić w kolejnych odcinkach, jeżeli chodzi o kwestie techniczne. Przedstawię Wam dokładnie, jaki tutaj mam sprzęt, co uruchomiłem, jak się na chwilę obecną spisuje, bo to też już po, po kilku dniach można, można jakąś taką wstępną opinię tutaj wypowiedzieć. Jeżeli chodzi już, wracając do baniaka, dziewięćdziesiąt pięć na pięćdziesiąt pięć na sześćdziesiąt pięć. Tutaj z sampem, samp ma wymiar chyba siedemdziesiąt na czterdzieści na czterdzieści, jeżeli chodzi o, o wymiary. Ale tak jak mówię, no dokładnie, dokładnie Wam przedstawię sprzęt w kolejnych odcinkach. Dzisiaj postaram się Wam powiedzieć, jak to wyglądało z tą, z tą przeprowadzką. Tak jak może zacznę od samego początku. Ten zbiornik Ten zbiornik postawiłem w odległości, tam jest około, nie wiem, czterech, pięciu kilometrów. Tutaj przeprowadziłem się do nowego tutaj domu od miejsca, gdzie mam tamten zbiornik prowadzony na kaskadzie. Także ta odległość może nie jest duża, aczkolwiek biorąc pod uwagę szereg remontów, które w tej chwili u mnie mamy w mieście, muszę jeździć tutaj objazdami, no to ta trasa tych czterech, pięciu kilometrów, tą trasę, no to już nie robię tak jak w przypadku dawniej w ciągu dziesięciu minut mniej więcej. No ale około dwudziestu minut ta trasa mi zajmuje w momencie, kiedy korków nie ma, bo tak jak jeżeli chodzi o jakieś, jakieś tutaj nie przeprowadzki, tylko o remonty, jakieś objazdy, no to tak jak tutaj na pewno wiecie, te trasy lubią się korkować, także z, ym, mam, miałem około dwudziestu, no dwudziestu pięciu minut można tutaj bezpiecznie było przyjąć na, na przywiezienie całego życia z tamtego, z tamtego miejsca tutaj do tego miejsca. Co jest bardzo istotne, jeżeli chodzi o pojemności tych zbiorników. Tamten zbiornik miał pojemność około trzystu litrów. Ten zbiornik tutaj, jak zacząłem liczyć, no miał troszeczkę więcej. Wyszło mi niecałe sto litrów, że będzie miał więcej brutto, razem tutaj z sampem, bo tam była tylko kaskada i odpieniacz. Tutaj jest ten też, tutaj też jest samp, także tej wody jest troszeczkę więcej, prawie tutaj sto litrów w obiegu. Moim zamysłem na samym początku było to, żeby przewieźć całą, całe tamto życie z tamtego zbiornika, łącznie z wodą, tutaj do tego, do tego akwarium. Co myślę też ciekawe, ja nie chciałem za bardzo mm, odklejać tych koralowców, bo tak jak widzicie, te koralowce na tych skałkach, niektóre, nie wszystkie, ale niektóre, na przykład ta stylofora milka, która tutaj jest po środku, no one są już pokaźnych rozmiarów i kwestia, ja bym je odkleił od tych skał, tylko miałbym problem potem, żeby to znowu przykleić na miejsce, bo to jest ciężkie i no troszkę bym się musiał nagimnastykować, plus to, że no sporą, sporą ilość, no nie to, że może zanieczyszczeń, ale tych pozostałości kleju też musiałbym wprowadzić do, do baniaka. Dlatego moim, mój zamysł był taki, że w ciągu tych kilku, kilkunastu, kilkudziesięciu minut ja spuszczę wodę z tamtego zbiornika. Ja za chwilkę to na zdjęciach też pokażę, jak to, jak to tutaj wyglądało.
Z, ym, chciałem spuścić wodę z tamtego zbiornika całą, skałki z koralowcami umieścić w jakichś takich bezpiecznych miejscach, aczkolwiek no tak jak wiecie, tak jak widzicie, no te skałki one nie są małe, to są duże, no i te koralo, tych koralowców też jest dużo, szczególnie tych S P S-ów. Dlatego no, trzeba było to bardzo dobrze zabezpieczyć w transporcie. To jest jedna podstawowa sprawa. Ja nawet rozważałem to, że ja będę te skałki na, na kolanach trzymał generalnie, żeby one, nie wiem, nie poleciały gdzieś w bagażniku, żeby się one tutaj nie, no po prostu nie połamały te koralowce, bo problem byłby potem właśnie z przyklejeniem. Także mój zamysł był taki, że bardzo szybko spuszczam te trzysta litrów wody. Koralowce, które są tutaj, tak jak widzicie na dnie, te L P S-y na przykład, no to wkładam do pojemników z wodą i nie ma żadnego problemu. A te skałki z, z tymi S P S-ami w jakiś bezpieczny sposób tutaj zabezpieczam, transportuję, wkładam od razu do zbiornika, do tego nowego zbiornika, zalewam tą wodą, dolewam solanki tutaj tej brakującej, uruchamiam obieg, no i zaczynamy, jak to się mówi, nowe życie. Także plan był, plan był tutaj obmyślany przez dłuższy czas, aczkolwiek no, <laughs> plan nie był skomplikowany, trzeba szybko wodę spuścić, wziąć skałki pod pachę, już tak kolokwialnie rzecz, rzecz mówiąc, przewieźć szybko tutaj do, do tego miejsca, włożyć, zalać i sprawa jest załatwiona. Aczkolwiek to, co jest w teorii, nie <laughs> zawsze sprawdza się w praktyce. Także w przypadku, w moim przypadku na samym początku, znaczy u mnie problem był jeszcze jeden. Problem był taki, że tego tutaj nie widać, ponieważ to akwarium jest wyższe, ale w tamtym akwarium te S P S-y były już bardzo wysoko nad, pod powierzchnią tutaj wody praktycznie. Jeżeli chodzi o tą milkę, ona czasami jak była niski stan wody w zbiorniku, nie wiem, jak przez chwilę nie zadziałała dolewka, to czasami te koniuszki tych, tej milki to nawet nad wodę wystawały, także też się zdarzały takie sytuacje. No i problem był taki, że w przypadku spuszczania tej wody, no ja nie miałem jak za bardzo tych dużych skałek właśnie włożyć do tej wody z tymi koralowcami. No biorąc pod uwagę to, no niektóre osoby się tutaj bardzo burzyły też, czy przez stronę internetową, czy, czy na forum, czy w jakichś komentarzach, że jak ja mogę skałki z koralowcami przewieźć bez, bez wody. No to jak wiecie, no z koralowce, o tym też mówiłem w poprzednich filmach, jest, są cykle odpływów i przypływów. Czasami się zdarza tak, że taki koralowiec nawet przez kilka godzin potrafi bez wody tutaj wystawać nad powierzchnią wody i to jeszcze, jeszcze w gorącym słońcu i się nic tutaj jemu nie dzieje. Aczkolwiek to są, to są określone gatunki, także to też nie, nie bierzcie tego, że wszystkie koralowce, które wystawi się z, z wody na, na pięć do dziesięciu godzin, to im się nic nie stanie. Owszem, stanie się tutaj na pewno i z, na pewno one będą no, w złej kondycji. No ale u mnie, ja szacowałem mniej więcej, że te S P S-y naj, tutaj największe, które tutaj mam, że ja tą, tą całą operację zrobię mniej więcej w przeciągu no, jednej godziny, myślę. Godzinę tak myślałem, godziny piętnaście minut. No i ale to, co myślałem, to nie zawsze się tutaj sprawdza, nie sprawdziło. Pierwszy problem to był taki, że jednak jedna osoba, co prawda no żona też mi pomagała, aczkolwiek żona nie będzie z trzeciego piętra w bloku dźwigać dwóch wiader piętnastokilogramowych z wodą, jeżeli chodzi o znoszenie na dół. Dlatego pierwsza niespodzianka była taka, że no jednak to znieść te trzysta litrów wody w wiadrach na dół, przelać do pojemników, no to też nie jest jakaś taka prosta, prosta i szybka sprawa i, i trochę z tym roboty w sumie jest i trochę z tym roboty było i, i z tym był trochę problem. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, no to kwestia wyjmowania też tych koralowców, nawet tych, które nie są poprzyklejane, nie wiem, do skałki, tych L P S-ów na samym dole i też umieszczania, zabezpieczania tutaj w określonych tutaj pojemnikach, które tutaj miałem. No też trochę czasu z tym schodziło. No i tak jak miałem w przeciągu godzina piętnaście minut maksymalnie te koralowce przywieźć tutaj, zapakować do nowego zbiornika, zalać wodą, uruchomić obieg, no to w godzinę po spuszczeniu wody praktycznie, no to ja jeszcze w trasie nie byłem w sumie. Jeszcze nie byłem w trasie i głównie te S P S-y, no już godzinkę czasu były bez wody. No oczywiście ja je podlewałem, ja je <laughs> się podlewałem. To nie są kwiatki, żeby je podlewać, ale zraszałem wodą tutaj z tutaj solanką, także to nie było tak, że ja je zostawiłem i, i niech sobie tutaj żyją. Ja i żona, która mi tutaj też pomagała, zwilżaliśmy te, te S P S-y, także one były praktycznie cały czas mokre i nawet tutaj w transporcie były takie sytuacje, że, że jednak no, one były wilgotne. No ale summa summarum, no, z, okazało się, że y, cały transport, z wyjęciem tamtego życia, cały transport y, no, wyszedł prawie półtorej, no, godzina czterdzieści pięć minut. Ja na szybko tutaj ułożyłem tą skałę w, w tym akwarium. No, miałem już jakąś taką wstępną koncepcję. No, u mnie też to nie jest jakieś bardzo skomplikowane, z tego względu, że to się może tak wydawać, że tej skały jest dużo, ale ta skała jest poklejona, także tutaj summa summarum to są trzy, w sumie nawet dwa duże kawałki skał poklejonych. No i tutaj są mniejsze, dlatego włożenie tych dwóch skałek, tą, którą widzicie, gdzie jest właśnie ta milka i po prawej stronie, yy, gdzie jest tam Montipora Rainbow, no to są praktycznie dwa włożenia skałek do, do zbiornika. Później tutaj uzupełniałem mniejszymi skałkami, układałem na szybko te koralowce.
No i z, jak już wstępnie ułożyłem, zacząłem zalewać tą solanką, którą miałem w takich dużych beczkach trzydziestolitrowych i w takich dużych pojemnikach sześćdziesięciolitrowych. Wcześniej sobie wiedząc o tym, że te zbiorniki, że tutaj troszeczkę będzie trzeba tej solanki dolać, zrobiłem sobie solankę tutaj dwa dni wcześniej, też w pojemniczkach, elegancko, która czekała na uzupełnienie, żeby uruchomić obieg. No i jak zacząłem nalewać już tą solankę z tamtego zbiornika, no to nalewałem, nalewałem, no i się okazało, summa summarum, że no tej solanki no dużo nie ma. No zacząłem, znaczy, może nie to, że, może nie to, że dużo nie ma. Już zacząłem podejrzewać w momencie napełniania końcówki, że tej solanki z tamtego zbiornika i tej, którą zrobiłem, może braknąć. No to pomału, pomału dolałem wodę do, do akwarium, do sampa i tą starą wodę, i tą wodę, którą miałem przygotowaną. No i się okazało, że tej solanki mi brakuje i nie mogę uruchomić obiegu. To był jeden problem i to bardzo, bardzo duży. I to był problem tylko i wyłącznie na moje, na moje życzenie. Dlatego no po prostu zrobiłem za mało, za mało solanki, nie przekalkulowałem dokładnie. Aczkolwiek przy kalkulacjach no to brałem pod uwagę, nie wiem, grubości ścianek w akwarium, ilość wody w sampie. Nawet liczyłem, ile wody w, tutaj w rurach może być, jeżeli chodzi o, o obieg. Także to już starałem się to bardzo, bardzo szczegółowo zrobić, no ale dlaczego nie miałem wody? To wyszło później. Wody nie miałem z tego względu, że część wody, którą wiozłem z, z tamtego akwarium, tak jak mówię, wiozłem w beczkach, które były zakręcone, a część wody wiozłem w pojemnikach. No i po prostu, <laughs> jak miałem te pojemniki w wodzie, biorąc pod uwagę naszą piękną, nasze piękne, równe drogi, część wody się po prostu wylało z tych pojemników. No i summa summarum, może tego nie było jakoś, nie wiem, dużo, ale to na pewno parę, no, parę grubych litrów było tej wody, która się wylała. No i to była ta woda, która mi, której mi tutaj brakło, aby ten obieg uruchomić. No i co tu zrobić? Koralowce, koralowce włożone, woda wlana, do sampa woda wlana, ale tu się okazuje, że no, woda nie spływa, bo trochę brakuje. No i obiegu nie mogę uruchomić. Na domiar złego, biorąc pod uwagę to, że koralowce jeszcze w tej wodzie, ja mogłem uruchomić cyrkulatory i to od razu zrobiłem, bo bardzo ważne jest to, że koralowce muszą mieć tutaj cyrkulację, także cyrkulację mogłem uruchomić, nawet bez tego obiegu nie było problemu. Problem był jeden. Problem był, mógł być problem potencjalnie z, z biologią, bo to jak wiecie, ja w tej kaskadzie miałem tylko kulki Maxspecta, gdzie tych bakterii one są zasiedlone naprawdę po maksie, nie wiem, zarośnięte gąbkami. No to, to jest osobne życie, życie w życiu można powiedzieć. Ja Wam to kiedyś pokażę. Znaczy, kiedyś Wam pokazywałem na jakimś, na jakimś filmie, ale Wam jeszcze raz pokażę, jak ja włożyłem te kulki do przegrody w, w sampie i zapaliłem światło, co tam się dzieje. No to tam jest, no, można drugi, drugi, drugi zbiornik z życiem tutaj uruchomić, dlatego rozchodziło się przede wszystkim o te kulki, bo no, gdy nie ma obiegu, one nie mogą być odpowiednio dokle, dotlenione i z, no, jest bardzo cienka granica, żeby to nie, nie zaczęło obumierać to życie i zamiast tutaj pomagać, można sobie bardzo, ale to bardzo naprawdę zaszkodzić, łącznie z położeniem zbiornika. Jeżeli te, te bakterie zaczęłyby umierać na, tych, na tym złożu, na tej, na tej ceramice. No i okazał się bardzo duży problem i się zrobi bardzo duży problem, bo teraz tak, musiałbym stąd jechać znowuż do miejsca, gdzie miałem tamto stare akwarium. Tam jeszcze mam podłączony film, filtr, nie film, tylko filtr R O. No i musiałbym zrobić wodę. To jak patrzyłem, tak szacunkowałem, szacowałem, że tej wody by mi brakowało no około dziesięciu, może nie wiem, piętnastu litrów, żeby ten obiekt tutaj uruchomić. No to zrobienie piętnastu litrów wody, no przy mojej tutaj membranie, no to jest około, no może niecałe dwie godziny. Może niecałe dwie godziny. No to jest jednak dużo. Zanim to jeszcze bym musiał, nie wiem, zasolić ta woda, żeby tutaj odstała troszkę, no to ja tą wodę mógłbym uzupełnić gdzieś, no tak po czterech, pięciu godzinach. No to jest bardzo dużo i, i naprawdę mógł być spory, spory problem. No ale z, no, z racji tego, że dużo nie brakowało do, do uruchomienia tego obiegu, wpadłem na pomysł, nie wiem czy dobry, nie wiem czy dobry, czy niedobry, aczkolwiek poskutkowało. Pojechałem do sklepu, kupiłem zgrzewkę wody mineralnej Cisowianki. To, to, to nie jest reklama, <laughs> także nikt mi za to nie płaci, nie, nie reklamuje, aczkolwiek dla mnie Cisowianka jest najlepszą wodą. Kupiłem zgrzewkę Cisowianki i, i po prostu zacząłem te pełne butelki z tą Cisowianką, te butelki wkładać do, do akwarium, żeby po prostu zrobić większy wypór, żeby ta woda zaczęła przelewać się przez ten komin. Co ciekawe, jeszcze napełniłem wiaderko po, po soli, takie plastikowe. Ja wam za chwilkę to też pokażę, jak to wyglądało na, na zdjęciach. No w ogóle komiczna sytuacja. Yy, aż się wstyd generalnie przyznać, yy, że, taka, że taką sytuację miałem, no ale, ale przyznaję się do tego bez bicia i z, że, że takie coś było i, i na to też zwróćcie uwagę. Zróbcie sobie przy takich sytuacjach, jak ja miałem, nawet więcej tej solanki, ona się nie zmarnuje, możecie ją zostawić do, do jakiejś podmiany, no ale gdy, gdy jest jakaś tutaj przeprowadzka, naprawdę na wiele rzeczy trzeba zwrócić uwagę. No ja osobiście po prostu zrobiłem trochę za mało tej, tej solanki i, I był problem. Także z, później, gdy się okazało, że ta woda zaczęła się przelewać już przez ten, przez ten przelew, przez ten komin, ten obieg mogłem tutaj uruchomić. No oczywiście w kominie poziom był bardzo nisko, ta woda chlupała, ale na to nie, w ogóle nie zwracałem uwagi. Dla mnie najważniejsze było to, żeby to złoże przede wszystkim biologiczne, żeby to wystartowało, żeby to było tutaj natleniane i żeby to po prostu żyło. I w międzyczasie, kiedy włożyłem już te koralowce, poprzestawiałem troszkę, posprzątałem, no pojechałem tam w, do tej mojej miejscówki i, i zacząłem robić tą wodę, zasoliłem i po kilku godzinach pomału, pomału zacząłem wlewać już do tych określonych poziomów. Także to była jedna, jedna z takich przygód, no, negatywnych, można powiedzieć, i no, no problematycznych, problematycznych, ale na szczęście udało się w jakiś sposób to zaradzić. Na chwilę obecną nic negatywnego się nie stało. Miałem jeszcze drugą przygodę, o którą też wam teraz, o której też Wam teraz powiem. No, druga sytuacja, którą miałem, moi drodzy, o której chciałbym Wam tutaj opowiedzieć. Tutaj troszeczkę zmieniłem oświetlenie teraz na, na LEDowe, żeby Wam pokazać tutaj w innej perspektywie ten zbiornik. Drugą sytuacją, którą miałem, którą też, powiem Wam szczerze, załatwiłbym akwarium, tutaj cały system, to była w momencie przeprowadzki, kiedy, kiedy przewoziłem rzeczy tutaj z tamtego akwarium starego do, do nowego. Wszystko ładnie na początku zainstalowałem, odpieniacz, pompę, ten obieg tutaj ruszyłem. No i na następny dzień mówię, że a jeszcze tutaj podłączę U P S a i akumulator. Także podpinałem wszystko, przywiozłem U P S, akumulator, tutaj w półce też zacząłem go tutaj podpinać. No i wszystko fajnie, wszystko działało elegancko, podpiąłem tylko yy, pompę obiegową i, i cyrkulatory, yy, bo to jest tutaj najważniejsze w zbiorniku, żeby w przypadku braku awarii, żeby w przypadku awarii prądu, żeby tutaj to funkcjonowało, tutaj jak najdłużej. Podpiąłem akumulator, U P S a, wszystko ładnie śmigało, zapomniałem, tutaj zadowolony, że wszystko jest podpięte, poszedłem spać. No i na drugi dzień rano z, coś mnie tutaj tknęło, otworzyłem szafkę, patrzę, a tu akumul-, nie akumulator, tylko odpieniacz chodzi, tylko że odpieniacz przelewa. Mówię, ups, coś jest, mówię, nie tak. No i patrzę na sterownik od pompy obiegowej, a tam jest czarno. Także pompa obiegowa w ogóle nie chodziła. Zastanowiłem się, no co jest grane. Mówię, kuźwa, no pompa obiegowa podłączona pod U P S a, no to przecież powinno to działać.
Otwieram szafkę z U P S-em, a tam też czarno, nic nie chodzi. Mówię, co jest kurde grane? No i znalazłem przyczynę. Okazało się, że w momencie, kiedy się przeprowadzałem, podpiąłem tego U P S-a pod akumulator. Wszystko się ładnie, elegancko świeciło. Tylko że tam jest taki przycisk czerwony zero jeden, gdy się włącza i wyłącza takiego U P S-a. Ja po prostu w momencie, kiedy ja, nie wiem, czy, czy w trakcie transportu, czy jak odpinałem, czy jak podłączałem tutaj, po prostu wcisnąłem ten przycisk i no, krótko mówiąc, ja wyłączyłem tego U P S-a. Kwestia jest taka, że U P S jak jest tutaj podłączony pod akumulator, no to wszystko się elegancko świeci, mimo nawet jeżeli on jest tutaj wyłączony. Tam tylko pokazuje jedna dioda odnośnie napięcia wejściowego do U P S-a. Pokazywała zero, ja na to nie zwróciłem uwagi. Także w ogóle akumulator nie był rozładowany, działał w trybie awaryjnym. I dlatego w nocy się akumulator wyczerpał, no i nie było obiegu ani tutaj cyrkulacji. Także też wystraszyłem się i to nieźle, no ale chyba miałem farta, ponieważ najprawdopodobniej ten akumulator, ten U P S się wyłączył nie jakoś wcześnie w nocy czy wie-, czy wieczorem, tylko nad ranem, ponieważ jeszcze akumulator był ciepły. Yy, tutaj tak jak sprawdziłem. Także no gdyby to się okazało, że taka akcja by się zrobiła kilka, kilkanaście godzin wcześniej, powiedzmy, nie wiem, o dwudziestej, nie wiem, trzeciej czy, czy czwartej, zaraz po tym jak poszedłem spać, no to mógł być problem, jeżeli ta cyrkulacja by nie chodziła, powiedzmy, nie wiem, te sześć czy siedem godzin w tym, w tym akwarium. Tak samo pompa obiegowa. Dlatego no to pokazuje, że na wszystko trzeba zwrócić jak najbardziej uwagę. Yy, trzeba mieć oczy naokoło głowy yy, w takich akcjach jak właśnie przeprowadzka czy stawianie właśnie nowego zbiornika morskiego. Na wszystko trzeba zwrócić uwagę, dlatego tak to właśnie wygląda. Ok, moi drodzy, dobra, nie będę Wam tutaj dłużej już yy, przedłużał. Yy, tak pokrótce Wam powiedziałem, jak to, jak to u mnie wyglądało z tą, z tą przeprowadzką. W następnych odcinkach yy, postaram się Wam opisać yy, ten mój system, yy, na czym to wszystko dokładnie działa, tutaj jaki odpieniacz dokładnie, jak on się sprawdza, jaka pompa, jak ta pompa się sprawdza według tutaj mnie, z mojego takiego teraz krótkiego doświadczenia. Czy jakieś, nie wiem, wystartowało jakieś dojrzewanie w tym, w tym zbiorniku. To wszystko Wam dokładnie przedstawię w kolejnych odcinkach. Dlatego osoby, które jeszcze nie subskrybowały kanału, będę wdzięczny za subskrypcję. Piszcie też komentarze. Będę się starał na bieżąco na nie tutaj odpowiadać.
No i co, no niech się kręci dalej, no zobaczymy. No na razie jest wszystko w porządku, tak jak Wam mówiłem wcześniej, ale naprawdę na wszystko trzeba zwracać uwagę, na wszystko trzeba zwracać uwagę i naprawdę tutaj o wszystkim trzeba pomyśleć i będzie, będzie wszystko, myślę, że w porządku. Dobra, moi drodzy, kończę, także wszystkiego dobrego Wam życzę na weekend. Trzymajcie się, cześć.